Co oznacza, że mebel jest na przedsprzedaży? Dlaczego warto kupić teraz, a nie czekać? Już tłumaczę. Krótko, zwięźle, bez marketingowego bełkotu. A więc czym jest przedsprzedaż? Oznacza to możliwość wcześniejszego zakupu produktu, zanim fizycznie pojawi się na naszym stanie magazynowym. Zamawiając wcześniej, macie gwarancję tego, że my dopilnujemy, aby ten towar zarezerwować dla Was w nadchodzącej dostawie. Dlaczego warto zakupić wcześniej? Ponieważ większość topowych modeli wyprzedaje się, zanim do nas trafi. Dzięki wcześniejszemu zamówieniu macie gwarancję tego, że Wasz egzemplarz będzie na Was czekał. Od strony praktycznej, gdzie szukać tych informacji? Na karcie produktu. Uruchamiając przedsprzedaż, dajemy informację o tym, ile dni czeka Was jeszcze do planowanej dostawy. Te dni kolejno się odliczają. Po otrzymaniu dostawy, kiedy ona trafia na nasz stan magazynowy, tego samego dnia bądź kolejnego najpóźniej roboczego, wysyłamy do Was Wasze zamówienie. Dotyczy to oczywiście wszystkich produktów, które są z wysyłką kurierską. Dzięki temu zawsze wiecie i macie pewność co do tego, kiedy Wasze zamówienie trafi do Waszych rąk. Pamiętajcie jednak, w oparciu o Wasze pytania i sugestie cały czas modyfikujemy naszą stronę, tak żeby była jeszcze bardziej klarowna. Dlatego ta część informacji może się u nas na stronie zmienić. Pamiętajcie, warto zamówić wcześniej, nie czekajcie, zarezerwujcie towar, a my dopilnujemy tego, żebyście mieli wysyłkę już tego samego dnia bądź kolejnego prosto z dostawy. Zapraszam Was serdecznie.